Jednak zacznę od takiej właśnie skomplikowanej sprawy, nieczystej bardzo walki o dzieci. Grzegorz Wróbel, tu obecny, z Ladorudza, został oskarżony przez swoją ukochaną, którą, jak twierdzi, poznał w przybytku Uciech, o bicie w tył głowy i gwałcenie zarówno partnerki, jak i ukochanej córeczki. Oczyszczono go z tych okrutnych zarzutów, ale i tak sąd przyznał opiekę kobiecie, którą wspiera, jak twierdzi nasz skarżący się człowiek, przez zakochanego w niej szwagra tego pana. I tak zaczęło się piekło nad rzeką Wartą.
Zawsze dzieci brałem nad wodę, a ona w domu siedziała, w tym momencie szwag.
A czemu pan z nią nie szedł nad wodę?
No bo ona nie chciała. Teraz wszystkie żabki płaczą, rere kum kum, rere kum kum, że tej małej nie zobaczą, rere kum kum dance.
Tato, tato, co ci dam? Jedno serce, które mam, a w tym sercu róży kwiat. Tato, babciu, żyj 100 lat.
To jest pana ukochana?
Z wyglądu to jest normalnie aniołek, a w sumie to jest to gorzej niż diabeł.
Zgłosiła na mnie, że ją wiązałem, biłem, gwałciłem.
A oni się jej spytali, no pani, miała pani telefon, pani nie zadzwoniła, jeżeli pani była gwałcona, bita, molestowana i tam inne...
Policja.
Rzeczy?
No,
Dwoje dzieci była w ciąży i ja miałem ją pobić i w ten sposób miała poronić dzieci.
Rzekomo? To były poważne bardzo zarzuty.
No bardzo ja mogłem się z więzienia.
Nie wyjść z więzienia.
Prokuratura wystąpiła o wypis ze szpitala i matka była w szpitalu na wzdęcia. 2 dni. W tym momencie, co ona to podaje.
nie mogła nic dalej z tym zrobić, to zaczęła oskarżać go o to, że on dzieci zgwałcił.
To jest ta córeczka pana.
Tak.
Sama przyznała, że ta pani z ośrodka tego kryzysowego kazała zgłosić, że on gwałcił dziecko.
Że on tak zrobił. Czyli ktoś, że ktoś pouczył, że ona tak ma
I jest to nagrane, jest też udokumentowane. Tak, tak, tak,
Tak.
oskarżać.
Ośrodek, kryzysowy ośrodek.
żeby mu zabrać dzieci. Żeby mu zabrać dzieci.
Kryzysowy ośrodek to robi.
Mamy głównego bohatera pokrzywdzonego, jego brata, to jest pana rodzona siostra i mamusia.
Tak. Siostra. Tak.
Tak.
A
I jej mąż odeszedł do mojej konkubiny.
Odeszedł.
pana nie tknęło nic z tym szwagrem.
Nic.
Za 2 miesiące złożył pozew o rozwód,
Ale oznajmił pani co?
oznajmiając, że się po prostu zakochał i odchodzi.
I
Pan ma do szwagra pretensje?
już teraz nie.
A miał pan?
To znaczy, że 4 dzieci pokrzywdzonych jest.
Pan.
Czworo. A jakby pan go spotkał, to co by pan powiedział mu?
Nie. Powiedziałbym mu, żeby się zainteresował swoimi dziećmi, a nie interesował się moimi.
Przez rok czasu nie odwiedził dzieci wcale.
Kacperku, ty niedobrze słyszysz.
Nie rozumie takiej słowa.
Niektórych słów nie zrozumie, na przykład dłuższych, bo on jest po wszczepie implantu.
Jeżeli tylko mu chodzi o pieniądze, to po prostu ja i tak daję dzieciom.
To pan da.
Ja obiady zawożę, ja kupuję dzieciom wszystko, dbam o dzieci i porównanie do niego nikt mnie nie odciągnie od dzieci.
Jest to udokumentowane, nagrane, że mama kazała powiedzieć, że on ją obłapywał w intymnych miejscach.
A ta pani pana nie jest podejrzana, że fałszywe świadectwo dała.
Nie, nikt zarzutu jej nie postawił.
Ona jest taką manipulantką, potrafi tak grać, niech mi pani wierzy. Kiedy wie, że już przegrała, nie ma racji, płacz.
Miała dwóch dzieci wcześniej.
A co się stało?
Zabrali jej, no bo nie opiekowała się tak jak dzisiaj.
Zabrali. Zostawiła po prostu i sąd
Zabrał dzieci.
całkowicie.
Adopcję.
Tak, adopcję. Otworzyła firmę niby. Oczywiście tej firmy nie było. Zaś mnie oskarżyła o kradzież maszyn. Została skazana za składanie fałszywych zeznań. No i praktycznie 3 lata w zawiasach. No i to tak.
Tyle.
No i później wymyśliła następną sobie
Ale oczywiście ja jako żyrant musiałem spłacić za nią.
firmę.
Ile pan spłacił?
20 coś tysięcy. Otworzyła
Otworzyła znowu sobie następną firmę.
Następny.
następne, gdzie się ZUS zorientował, że po prostu jest przekręt.
Dużo ona ma tych długów?
No około 100 tysięcy. Sąd się nie zastanawia, że to będzie sprawa, że ona w każdej chwili może iść siedzieć, bo nie jest w stanie tego spłacić. Ona twierdzi, że alimentów komornik nie ma prawa zabrać, 500 plus nie ma prawa zabrać, rodzinny nie ma prawa i pójdzie za pomogę i se będzie żyć.
Kiedyś nam to nie dawali tak. 30 zł dali rodzinnego i kazali wychować, a wychowałam 8.
Bo nas była liczna rodzina.
Srebrny medal za zasługi dla obronności kraju. Teraz pani dostała.
Tak. Co?
Pani była w wojsku?
Nie, wszystkie syny byli we wojsku,
Dzieci.
Ośmioro dzieci, w tym chłopców ilu?
8. 5.
Zauważyłam po pierwsze alkohol. Po drugie powiedział, ona popijała, nie można, ale ona oczywiście popijała.
W tym ośrodku? Tam można pić?
Zostało powiedziane w sądzie na sprawie przez panią z ośrodka i przez konkubinę, że ja przyszłem nie do dzieci, tylko ich pozabijać, awanturować się i nie byłem zainteresowany.
Przez kogo było powiedziane? Że no to pan nigdy w życiu nie dostanie opieki nad tymi dziećmi. Jeżeli ona ma świadków w postaci tych pań
Przez to sąd zdecydował, że ograniczone mam prawo.
o rodzicielstwo.
Tak.
Przyjedzie za chwileczkę pani dyrektor i ona państwa oprowadzi po ośrodku.
A czy my nie możemy wejść i zobaczyć, w jakich warunkach mieszkają dzieci?
Tu były pluskwy. Tu był odkazany, byłoby zamknięty ten ośrodek, była kontrola. Zobaczcie, co tu jest.
No, brudno jest, rzeczywiście.
Ja tu nieraz to okna uchylam, bo jak wchodzę, to normalnie śmierdzi.
Pan zarzuca, że te panie namówiły pana konkubinę, żeby pana oskarżyć obrzydliwie o to, że pan molestował swoją córkę.
Jest sytuacja trudna rodziny. I na pewno nie jest to sytuacja, którą będziemy i pomagamy rozwiązywać w świetle kamer.
Mhm. Czyli pani odmawia mi rozmowy na ten temat?
Ale ja pani nie rozmawiam, ja z panią redaktor rozmawiam. Bardzo chętnie proszę o następne pytanie.
Ojciec niewinny by mógł spędzić 10 lat za kratkami? To pani to...
Ale przepraszam, dlaczego pan, oczywiście, dlaczego pan dla mnie zarzuty, jak ja słyszę o...
Ale pani współczuje, czemu pan zarzuca?
Dlatego, że pani pracownik to napisała i kazała zgłosić. Matka mówi, ja nie chciałam, tylko pracownik.
Zaraz, chwileczkę. Z całą pewnością moi współpracownicy nie sformułowali
Pomysłów, żeby...
takich pomysłów.
Czy tu się nadużywa alkoholu?
Jeżeli mamy podejrzenia, to wzywamy policję, jeżeli mamy podejrzenia.
A nie macie tutaj podejrzeń?
I była policja?
Jeżeli nie było podejrzeń, to nie było policji, panie Grzegorzu.
No proszę. Podbite oko, sine całe, a pracownicy do pani kierownik lub do sądu mam to zgłosić.
Jeżeli pan twierdzi, że to zrobiła osoba, którą pan wskazuje, to proszę zgłosić to na policję.
Zgłosiłem. Policja mówi, że trzeba do sądu.
Co? To jak to dziecko tak samo chodzi tu? Każde dziecko miało swój pokój, a zostały panu tylko zabawki.
Tak, tak, to ma... Tak.
Nie ma pan świetlanej przeszłości. Jakieś pan też miał sprawy sądowe.
Tak, miałem z Józefem Kurzawą, z sąsiadem, o groźby karalne.
Ale co to?
10 lat temu. Sąd powiedział, że jak będzie opinia, to wystarczy.
To wystarczy.
Opinia była pozytywna w kierunku moim. Wycofałem świadków. Okazało się, że po prostu, że...
Sąd i tak jej przyznał rację.
Dzieci nie widzą nikogo z rodziny.
Już Wiktoria też płacze cały czas. Mówi, tata, kiedy ja do ciebie przyjdę? Ja chcę u ciebie mieszkać, ja chcę z babcią. A sąd tego nie bierze pod uwagę. Patrzy tylko dobro matki, nie jest brane dobro dzieci, tylko po prostu chce, żeby tylko matka miała pieniądze, bo matka sobie nie da rady. A ja, że pracuję, to ja sobie dam radę, mogę płacić alimenty.
No jej słowa ostatnie, ja go zniszczę, on się powiesi. Ja mówię, jak ty możesz tak matce powiedzieć, że się dziecko mi powiesi?
Udawałem twardego, ale po prostu nie jestem taki twardy. Rano się budziłem, dzieci były przy mnie.
Zawoziłem do przedszkola, było fajnie. Teraz zostałem sam. I nie ma mi kto pomóc, nie ma.
Pan Grzegorz przyjechał, ponieważ nie wierzy w sprawiedliwość. Rzeczywiście, kiedy dałam papiery dotyczące tej sprawy tutaj wspaniałemu gronu specjalistów, to ja dwukrotnie lub trzy razy przeczytałam i same dobre właściwie były rzeczy, które doczytałam się z tych papierów o panu Grzegorzu.
Partnerka od pana ucieka wraz z dziećmi. Kierowana jest sprawa do sądu o ograniczenie władzy rodzicielskiej.
Tak to było w historii.
Ona chce mieć dzieci i pan chce mieć dzieci. Pierwsze postanowienie sądu jest tego rodzaju, że dzieci będą z panem, dzieci na weekendy jeżdżą do pana, do babci i tak dalej.
Przy panu.
Dzieci są z panem.
Po czym sędzia?
Po czym dopiero wtedy jest pomówienie pana o molestowanie seksualne.
Tak jest, wtedy kiedy pan
Dopiero wtedy sąd podejmuje drugą decyzję, że nie u pana, a dzieci mają być u matki, a pan będzie się z nimi widywał w ośrodku w obecności pracowników.
w ośrodku, gdzie ta pani przebywa.
Nie widzę tutaj żadnych podstaw i to trzeba naprawdę ocenić obiektywnie, że partnerka będzie miała lepsze warunki do wychowania dzieci.
Nie ma tych warunków. Jest bez pracy, pisze, że dopiero będzie.
Bez pracy, z długami, bez mieszkania, przebywa w ośrodku interwencyjnym, nie potrafi odczytać
Trwa proces przeciwko tej pani za rzekome sprzeniewierzenie jakichś środków finansowych ZUS-u.
z ZUS-u, środków finansowych, z Urzędu Pracy. Ta pani nie chce na swój temat nic mówić.
Tak, pani była oczywiście zapraszana i wyprasza sobie mówienie po imieniu. Oczywiście będziemy stosować się do jej zaleceń.
Ta kobieta jest w stanie przekonać wszystkich do wszystkiego. Mogłaby nawet wywołać trzecią wojnę światową.
Aż tak? Myślę, nie wiedział jej pan.
Ale nie była w stanie małej dziewczynki przekonać, żeby przestała kochać ojca.
Mama rozmawiała ze swoim dzieckiem
Namawiała.
Drastyczne.
i kazała kłamać, kłamać.
Zeznawać.
Tak, tak.
Że ojciec robił to czy tamto. Czy pani sobie wyobraża?
Że ojciec rączkę wkładał między nóżki.
Państwa,
Jaka mediacja?
Budzę się i myślę, co następny mnie spotka.
jej smutne, jej...
Jakie znowu oskarżenie?
Panie redaktor,
Czy narkotyki? Już byłem oskarżany o alkohol, że dziecku
drogi panie,
Tak, też było takie oskarżenie.
małemu dawałem alkohol. No wszystko.
zaraz.
Karta niebieska.
Pan walczy o dziecko, a ta kobieta walczy o 500+.
Dzieci, dwoje
O dzieci.
Nie, no nie
dzieci.
A on dwoje już porzuciła.
przesadzajmy.
Oczywiście, pani redaktor, mogę?
Nie.
Pan obrońca mężczyzn.
Tu mamy typowy przykład, że sąd nie zadziałał w interesie dobra dziecka, bo ten ojciec został fałszywie oskarżony. Ta kobieta
Okrutnie oskarżony.
W tej chwili taki fałszywy oskarżyciel jest zupełnie bezkarny.
Właśnie, nic nie grozi. Umorzono śledztwo, które trwało ile lat przeciwko panu?
Tak. Może każdą kalumnię wymyśleć i oskarżyć, ale, stop.
Przyłączam się do pani, nie będziemy jej
Ale
Tak, ale to nie jest ministerstwo.
linczować, niech ją skażą.
tak.
Prokuratura wiedziała, że fałszywe zeznania były.
A co miała zrobić? Pójść do sądu prokuratora?
Z urzędu wszcząć Oczywiście.
Nie, z urzędu wystąpić o ściganie.
Ośrodek pisze, między innymi zapraszany tu, że pan też miał epizod związany z wymiarem sprawiedliwości, nie tylko pana partnerka. Ponieważ pan powiedział, że sąsiad za dużo chciał za kury. Miałam to szczęście, że w owym pramie już jestem prawie zadomowiona. Proszę pokazać fragment.
Ten Wróbel, który się tu nad nami pastwił, on miał takie znajomości z policją, że on męża pomówił, że go gonił ze siekierą i z widłami.
Że pan z siekierą gonił?
Tak, ze siekierą i widłami, że go goniłem
Tak, tak. Wyszłam tak, stoję za mężem, a Wróbel do niego mówi tak. Wycofasz się czy nie? Bo jak się nie by...
A z czego się wycofać miał?
Z tego, że zgłosił na policję, że pram zdemolowali.
do urzędu gminy.
Czy pan szarpał o te koguty, czy o co to było?
Nie, nie, to jest nowa sprawa.
Właśnie słyszę, co pan Wróbel mówi. To pan Wróbel pojechał do pani redaktor, do sprawy do reportera i ta osoba nie może mieć praw rodzicielskich, bo jest agresywna, sadysta.
Tak jest.
On się cieszy z czyjejś krzywdy, którą komuś
Ale czy ta
To w
wyrządzi.
pani widziała kiedykolwiek?
odróżnieniu od pani, bo pani jest niezwykle łagodna, jak słyszę.
Pani Jowita była u mnie i powiedziała, że była przy grzejniku uwiązana tydzień czasu i była morzona, była karmiona wodą i chlebem i jeszcze się nad nią pastwił.
Tak. To ja widzę, że ja powinnam jeszcze raz pojechać. Będę wdzięczna, jeśli pani to opisze w punktach. Wszystkie przewinienia pana Wróbla, bo nie możemy teraz o tym pramie i tych
A jeszcze
Pani redaktor,
kurach.
dużo miała do powiedzenia.
jest to szok. Ja głęboko wierzę, że ma pan rację.
Ale jeszcze nie zrobił.
Głęboko w to wierzę, że pan tę sprawę wygra. I ponieważ w pierwszych słowach listu pan prosił, że pan sobie nie daje rady, ja w miarę możliwości jestem zajęta, postaram się panu w tej sprawie pomóc.
Wierzę, że pan wygra, ale napiszę do prezesa sądu, żeby ta sprawa była szybciej. Po prostu szybciej, oczywiście, bo to chodzi o dobro dzieci, oczywiście, że tak.
Szybciej robiona, bo te dzieci się cierpią, odzwyczajają się od ojca i są w ośrodku.
Wnuczka wszystkim dookoła opowiada, że bardzo kocha babcię i tęskni za babcią. I mam nadzieję, że ona wkrótce do pani wróci.